Dzień dobry. Dziś chciałam Państwu przedstawić, jak wykonać dekorację z roślin suchych i sztucznych o charakterze zimowym. Do wykonania naszej kompozycji potrzebne nam będą fragmenty bananowca, tak zwane baranie rogi, to są elementy palmy, naczynie, w tym wypadku to jest taka plecionka z egzotycznych pędów bielona oraz kwiaty, sztuczne liście alokazji, storczyk dendrobium, czosnki, pęd pasiflory, białe hipeastrum i takie oto dekoracyjne zimowe gałązki. Z elementów technicznych będziemy potrzebowali piankę florystyczną, którą zamontujemy w naszym naczyniu, klej na gorąco, z narzędzi pistolet do kleju, sekator, cążki do drutu i pomocniczo druciki florystyczne, które wspomogą montowanie elementów w piance. Na początek do naszego wianka montujemy przy pomocy kleju na gorąco dobrze przyciętą piankę florystyczną. Jako pierwsze montujemy największe elementy. Dobrze jest je wkleić, wtedy dekoracja będzie bardziej stabilna. Następnie montujemy kwiaty. Następnie montujemy liście alokazji. Dekorację należy sobie obracać, żeby nie była jednostronna, aby z każdej strony dobrze wyglądała. Teraz zamontujemy czosnki. Aby dobrze wyglądały, powinno się je wystopniować, czyli umieścić na różnych wysokościach. Teraz do kompozycji dodamy bardzo ładnie zrobiony sztuczny kwiat pasiflory. Pasiflora jest pnączem, więc dobrze, żeby się owinęła wokół pędu bananowca. Do kompozycji dodamy storczyk dendrobium. Dzięki temu, że ma w środku drucik, możemy go dobrze dogiąć odpowiednio. Do naszej kompozycji dodamy takie ciekawe baranie rogi. Aby dobrze były zamontowane, najlepiej wkleić w nie drucik. Montujemy nasze rogi do pianki. Dobrze jest je tam wkleić, żeby to się wszystko dobrze trzymało. Zamontujemy drugi element dekoracyjny. Dodamy takie oszronione lekko gałązki, które jednocześnie zasłonią nam piankę florystyczną. Gałązki możemy sobie pociąć na mniejsze kawałki.
Kompozycję wykończymy oszronionymi gałązkami. Gałązkę możemy pociąć na mniejsze kawałki. Takie ośnieżone gałązki będą się kojarzyły z zimą. Tak wygląda efekt końcowy naszej dekoracji. Gdzie można taką dekorację postawić? Na pewno będzie ozdobą biura. Można taką dekorację komuś dać w prezencie, na Dzień Babci, na Dzień Kobiet. Charakter ma taki chłodny, zimowy, więc nadaje się też jako jakaś zimowa niespodzianka.